Bardzo proszę. Panie marszałku, panie marszałku Marku Jurek, bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję, marszałku, ponownie.
Obrady trwają. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Okej, to co, zaczynamy, tak?
Tak, absolutnie, trwają obrady. Nie ma przerwy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jestem dzisiaj w sytuacji szczególnej, dlatego że jak Państwo wiecie, w parlamencie pracowałem długo, bywałem jeszcze dłużej, w sumie trzydzieści pięć lat. I po raz pierwszy jestem w takiej sytuacji, że mam do czynienia z czymś, co chyba trzeba by nazwać reasumpcją projektu ustawy. Dlatego, że ustawa tak dla rodziny, nie dla gender miała swoje pierwsze czytania trzy lata temu. Trzy lata temu i dzisiaj po trzech latach znowu musimy zaczynać tak, jakby właściwie nic się przez ten czas nie stało. A przez ten czas się dużo wydarzyło, dlatego że konwencja stambulska, do której wypowiedzenia chcemy w tym projekcie ustawy upoważnić prezydenta Rzeczypospolitej, no jest takim ciężkim orzechem do zgryzienia nie tylko dla całej Europy, ale nawet szerzej. A na czym polega ten problem z konwencją stambulską, to chyba streścił najlepiej pan minister Szymon Sękowski vel Sęk w czasie debaty, którą mieliśmy podczas ostatniej kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego. Otóż, jeżeli dobrze streszczam założenie doktrynalne, które pan minister wtedy sformułował, umowy międzynarodowe należy oceniać nie tylko pod kątem ich zawartości, ale również pod kątem tytułu. I proszę Państwa, ta specyficzna, ta bardzo specyficzna doktryna tak naprawdę dobrze streszcza charakter dzisiejszej współczesnej polityki, gdzie często hasła są ważniejsze od odpowiedzialności narodowej, gdzie konsekwencje dokumentów prawnych są ważniejsze od efektu propagandowego, czy jak to teraz się nazywa, wizerunkowego. A tak naprawdę ofiarą tej sytuacji w istocie rzeczy jest społeczeństwo.
Panie marszałku, poproszę o chwilę przerwy na to, żebyśmy mogli spokojnie, żebyśmy mogli spokojnie albo wsłuchać się w wystąpienie przedstawiciela Komitetu Inicjatywy Ustawodawczej, pana marszałka Marka Jurka, albo jeżeli kogoś nie interesuje, to proszę dyskusję przenieść poza salę sejmową.
Bardzo proszę.
Tak, jak tak, dziękuję, bo frekwencja jest stosunkowo duża, jak na pierwsze czytania ustaw. Proszę Państwa, ja mogę dzisiaj w imieniu Polek i Polaków, którzy w bardzo trudnym czasie, bo to był COVID, wszystko było zamknięte, te sto pięćdziesiąt tysięcy podpisów, które zebraliśmy, to było praktycznie od domu do domu. Wtedy nie było forów, wtedy nie było miejsc, gdzie łatwo zbierać podpisy. To jest wyraz odpowiedzialności Polaków, którzy uważają, że ten dokument międzynarodowy tworzy bardzo poważne zagrożenie i dla suwerenności Rzeczypospolitej jako najważniejszej wartości politycznej, ale również dla zagrożenia wychowania dzieci w każdej polskiej rodzinie. I otóż w imieniu tych wszystkich Polaków, którzy włożyli swój czas, swoje serce w to, żeby te podpisy zebrać i żeby dzisiaj Państwu ten projekt po raz wtóry przedstawić, chcę zaapelować do Państwa, żebyście wysłuchali tych racji, żebyście Państwo przeczytali raz jeszcze uzasadnienie projektu ustawy, żebyście zanalizowali ten dokument międzynarodowy i nie kierowali się hasłami, nie kierowali się interesami partyjnymi, nie kierowali się względami wizerunkowymi czy taktycznymi, tylko naprawdę, żebyście się kierowali odpowiedzialnością narodową, odpowiedzialnością za tych, za których odpowiadacie, bo każdy z was z osobna przyjął odpowiedzialność za każdy polski dom, a nie odpowiedzialność przed bossami partyjnymi. I o tym właściwie codziennie przypominając albo czytając to ślubowanie poselskie, które każdy z pań i panów składał, powinniśmy sobie przypominać. Moja żona, która tutaj jest, często mi mówi, że obserwując moją pracę parlamentarną przez te wszystkie lata, widziała, jak bardzo trudno czasami przekonać ludzi, a ze wzruszeniem, ze szczególnym wzruszeniem wspomina przemówienie jednego z posłów Akcji Wyborczej Solidarność, któremu udało się zawrócić ustawę promującą hazard. To już było prawie gotowe. Państwo wiecie, jak działa lobby hazardowe. To już było prawie gotowe. I jedno przemówienie, które wstrząsnęło sumieniami, doprowadziło, zmusiło Izbę do refleksji nad tym, co się naprawdę uchwala. Więc pozwólcie Państwo teraz, że krótko powtórzę najważniejsze motywy, dla których chcemy upoważnić prezydenta Rzeczypospolitej do wypowiedzenia konwencji stambulskiej i dla których oczekujemy, a właściwie, no mówię, to jest ten kłopot z tą reasumpcją pierwszego czytania, dla której właściwie oczekiwaliśmy trzy lata temu podjęcia przez rząd prac nad przedstawieniem na forum europejskim Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny. Więc proszę Państwa, po kolei. Nie chcemy przewidzianego w artykule dwunastym tej konwencji administracyjnego wykorzeniania tradycji i stereotypowych ról mężczyzn i kobiet. Bo proszę Państwa, owszem, Bywają złe stereotypy mężczyzny, bywają złe stereotypy kobiety, tylko dzisiaj w całej Europie żyjemy, w całym świecie zachodnim, żyjemy w sytuacji, kiedy macierzyństwo jest traktowane jako taka stereotypowa, przecież niekonieczna rola kobiety, nawet jeżeli nosi dziecko, i w której, proszę Państwa, wierność małżeńska jest traktowana też jako stereotypowa rola mężczyzny i kobiety w małżeństwie. A gdyby Państwa to pojęcie wierności małżeńskiej gorszyło, to przypomnę, że na poziomie prawa cywilnego jest ciągle zawarte w polskim kodeksie cywilnym jako wzajemne zobowiązanie małżonków, a nie jako stereotypowa rola, którą narzuciła kultura, jak to się teraz nazywa, związkom otwartym. Nie, to są fundamenty naszej kultury, których trzeba bronić. Proszę Państwa, nie chcemy również, nie chcemy również przewidzianego w artykule czternastym administracyjnego międzynarodowego nadzoru nad polską edukacją publiczną. Nie chcemy wdrażania młodych dziewcząt, młodych chłopców do tak zwanych niestereotypowych ról płciowych. Chcemy uszanowania tożsamości każdego młodego człowieka. I chcemy, żeby wychowywano tak, jak nas wychowano, bo w takim społeczeństwie byliśmy zdolni do walki o wolność i do odwrócenia losów nie tylko historii naszej ojczyzny, ale historii Europy. Nie zgadzamy się na to, żeby Polska musiała spowiadać się przed Międzynarodowym Komitetem Grevio z naszej polityki. Bo to, proszę Państwa, nie Komitet Grevio ustanowiony przez tą konwencję, ale to wy, przedstawicielstwo narodowe, panie i panowie posłowie, wy jesteście tym organem kontrolnym, który powinien gwarantować wykonywanie prawa i który powinien stanowić dobre prawo. Naprawdę, ja głęboko w to wierzę, że owszem, no pewnie w, tym, w tej kadencji jak w poprzednich, większość z Państwa prosiła Boga o pomoc w wykonaniu swoich obowiązków, ale ja głęboko wierzę, tak jak w Konstytucji, w waszą odpowiedzialność, niezależnie od tego, czy macie świadomość, że jest odpowiedzialność przed Bogiem, czy po prostu realizujecie ją w osobistym sanktuarium sumienia. Wasz, wasza władza kontrolna, wasza władza prawodawcza, was i waszych następców wystarczy, nie potrzebujemy nadzoru międzynarodowego. I proszę Państwa, nie zgadzamy się na unieważnianie wychowawczych praw rodziny, na zawieszanie praw obywatelskich, na zawieszanie najbardziej podstawowych swobód należnych rodzinie, które może być konsekwencją artykułu czwartego tej konwencji, który mówi, że właściwie wszystko, co, że nic, co zostanie zrobione w jej imię, nie może być traktowane jako dyskryminacja, że wszystko, co będzie zrobione w celu wykonywania założeń tej konwencji, jest dozwolone prawem. Nawet gdyby prowadziło do naruszania wychowawczych praw rodziny, oczywiście potwierdzonych w naszej konstytucji, ale potwierdzonych w Karcie Praw Podstawowych Unii Europejskiej, w wielu innych dokumentach międzynarodowych, dlatego że nawet w najbardziej, proszę Państwa, zideologizowanych dokumentach przebija się to echo naturalnego porządku, że za wychowanie rodziców odpowiadają przede wszystkim dzieci. I proszę Państwa, piętnujemy również obłudę tego dokumentu, obłudę tego dokumentu widoczną szczególnie w artykule siedemnastym. Ja Państwu przypomnę, że artykuł dwunasty Genderowej Konwencji Stambulskiej mówi o tym, że należy wykorzeniać tradycje, że należy zaangażować edukację publiczną w wykorzenianie tradycji. A co mówi artykuł siedemnasty? Mówi, że najbardziej patologicznych, nacechowanych pogardą, wykorzystywaniem seksu dla przemocy, wzorów społecznych obecnych w kulturze masowej, ich nie należy wykorzeniać. Ich nie należy wykorzeniać, bo to jest element wolnego społeczeństwa. Należy tylko y, przygotować dzieci, żeby sobie z tymi najbardziej patologicznymi wzorami radziły. Jeżeli Państwo nie wierzycie, zachęcam, no sięgnijcie do swoich notebooków, znajdźcie konwencję stambulską. Tym, którzy w tej chwili nie mają tego instrumentu, ja zacytuję dokładnie. Artykuł siedemnasty chce, zobowiązuje do uczenia dzieci radzenia sobie w środowisku informacyjnym i komunikacyjnym zapewniającym dostęp do poniżających treści o charakterze seksualnym lub brutalnym. Nie, proszę Państwa. Jeżeli coś trzeba wykorzenić z życia społecznego, jeżeli gdzieś są właśnie granice wolności, a zaczyna się odpowiedzialność społeczna, dobro wspólne, to właśnie te patologiczne wzory, które tu są wymienione jako, jako coś, do czego, w czym należy uczyć poruszać się dzieci. Powtórzę jeszcze raz, proszę Państwa, dosłownie w, pośród wzorów zawierających poniżające treści o charakterze seksualnym lub brutalnym. Ktoś, proszę Państwa, może mieć wątpliwości, czy właściwie co z tego wynika, że no należy nauczyć poruszać się. No w różnych niebezpiecznych sytuacjach należy poruszać się, no ale przecież Państwo wiecie. No jeżeli, proszę Państwa, z faktu, że jeżeli dwoje młodych ludzi nieodpowiedzialnie, licealistów w drugiej klasie albo w pierwszej, jak się wcześniej urodzili, jeżeli dwoje młodych ludzi zacznie wcześniej współżycie seksualne i nie podlega to karze w kodeksie karnym. Jeżeli, proszę Państwa, dzisiaj premierowi przyszło do głowy, żeby z tego wyprowadzać wniosek, że należy piętnastolatkom udostępniać całkowicie anonimowe zakupywanie środków wczesnoporonnych, to Łatwiej, jeszcze pewnie sponsorowane. I to nie tylko, panie pośle, dziewczętom, bo to również chłopakom, którzy, którzy mogą na drugi dzień przyjść do dziewczyny i powiedzieć, weź, przecież można i nie będzie żadnego kłopotu. Proszę państwa, jeżeli z, z tego faktu, że kodeks karny zawiera taki immunitet, że prawo karne nie sięga, wyprowadza się wniosek, no skoro to nie jest karalne, to należy udostępniać instrumenty pozbycia się dziecka. To bardzo łatwo z tego przepisu wyprowadzać wniosek, że tak, że w wolnym społeczeństwie nasze dzieci po prostu wystarczy przeuczyć i niech, ob, niech obracają się pośród poniżających treści kultury masowej o charakterze seksualnym lub brutalnym. Tutaj, proszę państwa, konwencja nie zobowiązuje do zdecydowanych działań administracji. Nie. Ona zobowiązuje do dialogu z nadawcami, do tłumaczenia im, że może tych treści, jak one się nazywają, treści o charakterze poniżających treści, o charakterze seksualnym i brutalnym, może trochę mniej, może trochę łagodne. Tutaj nagle konwencja zawiesza swój rygoryzm. I proszę państwa, dodam na koniec, biorąc to wszystko pod uwagę, już nie postulujemy, tylko domagamy się w imieniu Polaków, którzy nas upoważnili, domagamy się w imię artykułu siedemdziesiątego drugiego naszej Konstytucji, który zawiera najmocniejsze sformułowanie praw rodziny, do działań zapobiegających demoralizacji w edukacji publicznej. Dlatego, że powtórzę jeszcze raz, siedemdziesiąty drugi artykuł nie mówi o tym, że każda rodzina czy każdy obywatel może postulować, zwracać się do władz publicznych, żeby temu zapobiec. siedemdziesiąty drugi artykuł Konstytucji mówi, że każdy, każda Polka, każdy Polak, każda polska rodzina ma prawo żądać takich działań od administracji publicznej i każdego innego organu władzy. I naprawdę, proszę państwa, przypominamy o odpowiedzialności. Uwolnijcie Polskę, a przynajmniej pozwólcie prezydentowi uwolnić Polskę od rygorów tego destrukcyjnego dokumentu. Proszę państwa, wiemy, że często najgorsze treści można ładnie opakować. Ja nie, nie mówię tylko o nazwach. Nie tylko chodzi o to, że można im dodać nazwę. Rzeczywiście często bardzo złe treści można opatrzyć bardzo racjonalnymi przepisami. I wtedy co z nimi robić? No proszę państwa, po prostu implementować. Po prostu implementować. My proponujemy wszystkim Narodowy Pakt przeciwko przemocy domowej. Po prostu jeżeli znajdujemy w jakimkolwiek innym ustawodawstwie wzór dobrej praktyki ustawodawczej, to ją wprowadzajmy do polskiego prawa. I tak samo z tą, z tą konwencją. I powiem państwu więcej. Ja proponuję, żeby w tej ustawie, która zawiera ten podwójny wniosek, upoważnienie prezydenta Rzeczypospolitej do wypowiedzenia konwencji stambulskiej i zobowiązanie władz Rzeczypospolitej do prac nad zawarciem Międzynarodowej Konwencji Praw Rodziny, żeby w tym samym dokumencie prawnym wpisać, lokując to w innych dokumentach prawnych, wszystkie racjonalne rozwiązania, które rzeczywiście służą walce z przemocą domową. No bo to jest naturalny obowiązek, one wszystkie są w polskim prawie. Były przed tą konwencją, państwo wiecie o tym dobrze, bo ta konwencja obowiązywała zarządów, zarządów pani premier Kopacz, zarządów pani premier Szydło, zarządów pana premiera Morawieckiego wcześniej nie obowiązywała. Państwo wiecie, że państwo polskie nie zezwalało wtedy, jak żadne państwo europejskie, większość państw europejskich, dlatego że wtedy, kiedy Polska ratyfikowała tą konwencję, większość państw Unii Europejskiej jeszcze jej nie ratyfikowała. I państwo wiecie dobrze, że żadne z tych państw nie zezwalało na żadną przemoc domową. Ale jeżeli w tej konwencji, czy w jakimkolwiek innym dokumencie znajdziecie państwo dobre wzory prawne, po prostu można implementować do kodeksu karnego, do kodeksu cywilnego, do wszystkich innych ustaw. Ale ta konwencja powinna być wypowiedziana. To oczywiście nie jest w mocy Sejmu Rzeczypospolitej, natomiast państwo tylko możecie upoważnić prezydenta do podjęcia takich kroków. I o to byśmy, i o to byśmy bardzo, yy, bardzo prosili. Powtórzę jeszcze raz. Jeżeli, ja mam nadzieję, że to państwo zrobicie, że nie będzie tak jak w Sejmie poprzedniej kadencji, że komisje, do których skierowano tą ustawę, nie zebrały się ani razu przez trzy lata. Więc mam nadzieję, że teraz nad tą ustawą będziemy pracować w komisjach. I proszę państwa, mówię to bardzo stanowczo. Każdy racjonalny wniosek o to, żeby w ustawie, która upoważni prezydenta do wypowiedzenia genderowej konwencji stambulskiej, żeby w tej ustawie pomieścić jeszcze jakieś potrzebne zmiany, które rzeczywiście chronią kobietę, dziecko, męża, rodzinę przed przemocą domową, wszystkie te wnioski poprzemy. Wszystkie te wnioski będziemy autoryzować. Oczywiście pod warunkiem, że nie są to wnioski ideologiczne, ale rzeczywiście chodzą, ale rzeczywiście służą ochronie najsłabszych. Natomiast, proszę państwa, druga część konwencji. My oczywiście w czasach, druga część ustawy, my oczywiście w czasach tego dramatycznego kryzysu naszej cywilizacji, który widzimy no, w bardzo wielu krajach na świecie, kryzys rodziny, kryzys związków społecznych, kryzys demograficzny. My nie mamy monopolu na te y, wartości, o których tutaj mówię. Co więcej, no, my tak naprawdę wcale najbardziej nie y, przeciwstawiliśmy się tej konwencji. My byliśmy prymusem Europy. Ratyfikowaliśmy ją jeszcze, kiedy większość państw Unii Europejskiej jej nie ratyfikowała.
Ale proszę Państwa, to co najlepszego możemy zrobić dla społeczności międzynarodowej w tej sprawie, to promować wartości naszej cywilizacji. I chcemy, żeby to zawierała Międzynarodowa Konwencja Praw Rodziny, w pierwszym rzędzie adresowana do tych państw Unii Europejskiej, ale nie tylko Unii Europejskiej, bo to jest konferencja Rady Europy. Konwencji nie przyjęła Armenia, konwencji nie przyjął Izrael półtora roku temu, odmawiając jej przyjęcia. Ale oczywiście konwencji nie przyjęły wszystkie państwa wyszehradzkie poza nami. Jesteśmy jedynym państwem czworokątu wyszehradzkiego, który przyjął tę konwencję. Senat Republiki Czeskiej odrzucił ją miesiąc temu, znaczy w ciągu, w ciągu ostatniego miesiąca. Więc proszę Państwa, w pierwszym rzędzie adresując ten postulat do tych, do tych państw, powinniśmy zaproponować Międzynarodową Konwencję Praw Rodziny. Czas, żeby ojczyzna świętego Jana Pawła drugiego prowadziła samodzielną politykę praw człowieka, żeby brała udział w definiowaniu naturalnych praw ludzkich, żeby nie groziło nam to, że pod hasłem praw człowieka prawa ludzi będą, będą zagrożone. Oczywiście tu też nie jesteśmy w punkcie zerowym, tak jak z tą reasumpcją, dlatego że również trzy lata temu, wtedy kiedy, nawet dłużej, wtedy kiedy zaczynaliśmy zbierać te podpisy, pan premier Mateusz Morawiecki skierował do Ministerstwa Spraw Zagranicznych polecenie podjęcia prac nad przygotowaniem takiego dokumentu jak Międzynarodowa Konwencja Praw Rodziny. Oczywiście no, nie poznaliśmy jego oficjalnej treści. Wnioskodawcy tego projektu swój projekt Międzynarodowej Konwencji przedstawili, ale myślę, że tamta deklaracja, tamto polecenie wydane organowi kierowniczemu polskiej dyplomacji stanowi dostateczne zobowiązanie społeczne, żeby mu teraz wreszcie zadośćuczynić, przynajmniej w głosowaniu, kierując tę pracę do szybkich pra- kierując ten projekt do szybkich prac w komisji sejmowej, na co mam nadzieję. Bardzo dziękuję paniom i panom posłom za uwagę.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję przedstawicielowi wnioskodawców.